Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku My Free Zoo. Słuchajcie, jest to darmowa gierka, ja robię z niej serię, tutaj nic nie trzeba pobierać, logujemy się online. No i oczywiście zostawiam Wam w opisie tego filmu link do rejestracji w tej grze za darmo. No i słuchajcie, moi widzowie zakładają konta z nazwą, w końcówce musi być GAZELO albo na początku, w każdym razie w nazwie musi być GAZELO. No i oczywiście wpisujcie swoje niki w komentarzu, bo wiecie, jak to działa. Ja bardzo się cieszę, bo słuchajcie, dużo ludzi wysy- właśnie dużo ludzi wpisuje swoje niki w komentarzu i moi widzowie się razem wzajemnie znajdują. Wiem, że się dzięki tej grze poznali, wiem, że tutaj sobie pomagają w tej grze i można tutaj się dodawać do znajomych. Możecie mnie dodać do znajomych, ja gram na serwerze drugim, nazywam się Elo GAZELO, także zachęcam do rejestracji, możecie grać razem ze mną i z moimi widzami, czyli z naszą taką całą internetową rodzinką. I słuchajcie, otrzymałam wyróżnienie. Chodzi tutaj o gwiazdki przyjaźni, czyli po prostu osoby, które ja miałam znajomych, tutaj pomagały mi, tak, odwiedzały moje zoo, posprzątały tym zwierzaczkom i tak dalej. Także możecie mi tutaj dodawać. Ja wiem, że ja mam e, jakieś tam pełne listy znajomych, ale słuchajcie, co jakiś czas ja po prostu usuwam i zmieniam osoby, żeby po prostu różni ludzie mogli e, mieć możliwość być tutaj znajomych u mnie. E, także tak to wygląda. Ja się bardzo cieszę, bardzo mi się ta gierka podoba, także słuchajcie, zobaczcie. Za gwiazdki przyjaźni dostałam aż tysiąc dolarów i pięćset doświadczenia, więc jest to naprawdę dosyć sporo. No i oczywiście tutaj mamy kolejne zaproszonka, także ja kilka zaakceptuję i zaraz się do Was odezwę. Dobra, słuchajcie, i otrzymałam prezent od przyjaciela, ale fajnie, zobaczcie. Tutaj moje gazelki kochane dały mi coś. Ale super, nie wiedziałam, że coś takiego jest. O, no i widzicie, jaki kolejny komunikat mi wyskoczył, że otrzymałam gwiazdki Doma GAZELO, Belo GAZELO i Selenia GAZELO. Pomogli ci w zoo, otrzymałam siedem i pół gwiazdek. Super, właśnie o to chodzi właśnie, żebyście, jak jesteście już moich znajomych, jak uda wam się tu wbić, żebyście mi pomagali, żebyście sobie razem wspólnie pomagali. Tak będzie super, prawda? I dostałam również jakąś kartę na giełdzie wymiany, ale, ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, zamykam okno i teraz otwieramy, słuchajcie, teraz mamy y, zestaw brązowy, możemy sobie otwierać tutaj karty. Jeden raz mamy, ok. Uuu, ale głośno. Dobra, wybieramy tego słonia. Dobra. Tutaj traweczka, królik i to. Nie, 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 nie. Zachowamy karty. I słuchajcie, zajmujemy się... O, widzę, że moi goście są w masakrycznym stanie. Na samym początku, zanim zbiorę tutaj, tak jak oni napisali, zyski w stoiskach, to muszę nakarmić moje zwierzęta, wszystko się im zająć, no bo od kasy ważniejsze są jednak nasze zwierzaczki, prawda? Ja tak myślę. Oj, jakieś śmieci jeszcze, o kurczę, patrzcie. Śmietników chyba trzeba nastawić, bo oni tu śmieci wyrzucają, nie wiedziałam o tym. Dobra, damy dzidziom moim króliczkom wszystko, żeby były zadowolone. Nakarm pięć zwierzaków, zwierzaków. Dostałam sto punktów. Świnia. O Jezu, nie, nie chcę nic tutaj, tak niechcąco kliknęłam naraz. E, tutaj jeszcze, tak, tu byli nakarmieni, tutaj koza nie jest nakarmiona. Wszystko jej damy.
I jeszcze musimy pawia naszego też nakarmić, wszystko mu zrobić i następnie szympansik. O, kolejne sto pięćdziesiąt dostałam. Słuchajcie, ja zaraz będę w kolejnym tym, jak to się mówi, poziomie. Dobra, kasę zbieramy. Uuu, tysiąc pięćset, dobra, tu kasa, tu kasa. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt. Czy... O, widzicie, już dostałam kolejne punkty. Naprawdę zaraz to będzie super wszystko. Tutaj jeszcze czekamy, tutaj będzie kaska. O, tutaj na uboczu, tak daleko, słuchajcie, tam muszę stawiać, bo tam dużo ludzi kupuje, tak to nie wiedziałam, że tak to trzeba robić. Aha, tu jeszcze chciałam zebrać. Tu. Tu coś jest, jakieś śmieci. Czy tych śmietników, słuchajcie, trzeba. Dobra. Podlejemy też to wszystko. Masakra. Ile ja tutaj nie byłam na tej grze, słuchajcie, że mi tutaj naprawdę dużo rzeczy zostało do, do porobienia, do poogarniania, ale już wszystko ładnie y, zadbamy o to. O, tu też jakaś kasa, tararara. Y, o Jezu, patrzcie, ile mam roślin niepodlanych, to też jest masakra. Kolejne sto punktów. Zaraz będziemy w kolejnym levelu, słuchajcie, zaraz mi się to uda. Dobra, pięćdziesiąt punktów i no jeszcze maleńko, maleńko. Tam, tararam, tam, tam. Bardzo mało zostało. W takim razie ja tu coś jeszcze muszę zrobić. Co oni tu chcieli? Zasać kolejne krzewy i jeszcze co tam? A dobra, krzewy, no dobra, nie wiem ile. Kupimy ich raz, dwa. Niech będą dwa, to miało być dwa, trzy. Dobra, to jeszcze. Yy, trzy. Okidoki. Sadzimy, sadzimy. A jakąś różę dostałam jeszcze? Dobra, to gdzieś, ale on wielki. Nie wiem, po co mi taki krzew wielki, ale dobra, niech sobie będzie. Bonsai było lepiej brać. O, i dostałam sto punktów. Ej, no nie, jeszcze nie jestem. Kurczę, mało mi chyba brakuje, tak patrzę. <laughs> Co tutaj mam jeszcze zrobić? Yy, róża niebieska, posadzimy ją gdzieś, tylko nie wiem gdzie. Gdzieś dalej, dalej, tu będę sadzić. Dobrze. Czyli nasi goście, jest ich osiem i już są zadowoleni. Patrzcie, tutaj można to wszystko sprawdzać. Na początku właśnie było źle, ale może tych śmietników powinniśmy kupić. Mimo wszystko, nawet jeśli jeszcze nie jesteśmy w tym kolejnym levelu, to musimy kupić te śmietniki. Dobra, tu są te śmietniki, więc ja ich kupię raz, dwa, trzy. Niech będą i już je sadzę gdzieś. Gdzie ich nie było. Tu były śmieci. Czekajcie, tylko ja muszę to przekręcić. O, tu będzie jeden, drugi, może gdzieś tu. Niech będzie, a trzeci... Tam był śmietnik. Że gdzieś tutaj. O, i gites malines, jak to się mówi. Czy ja drogę miałam dziś doprowadzić? Jeszcze nie. Wszystko z drogą jest ok. Tylko nie wiem, dlaczego ja nie jestem w kolejnym poziomie. pięćdziesiąt osiem punktów mi brakuje do kolejnego poziomu, więc sadzimy teraz drzewka kolejne. Będziemy robić te wszystkie rzeczy. Drzewuczka. Gdzie są drzewka?
Drzewa, drzewa. Te najtańsze kupujemy. Raz, dwa, trzy. Powinnam jeszcze jakieś dosadzić, słuchajcie, dosadzić. Dać jeszcze jakiegoś zwierzaka, no ale no to potem może, słuchajcie, na samym początku tak ozdobimy niby to, no choć nie wiem, gdzie, gdzie to można nazwać ozdobą, bo ja po prostu ustawiam, gdzie popadnie na razie te drzewa. Później po prostu poprzenoszę, bo ja nie wiem, w jakim kierunku jeszcze ten park będę zmieniać, gdzie go będę powiększać i tak dalej. Może tutaj to postawię. Niech sobie stoi, ok. sto pięćdziesiąt punktów otrzymałam. Yy, także słuchajcie, udało się, zamykam to. Także mamy już kolejny poziom piąty i widzę, że chyba będziemy mogli żółwia mieć. Jej, wybierz kartę, którą ty i twoi przyjaciele otrzymacie w prezencie. Co byśmy chcieli? Romantyczną latarnię może? Okej, także słuchajcie, mamy tutaj latarnię. To już latarnię można sobie gdzieś postawić. Czy gdzieś dalej. Tu ją postawimy i od razu dostaliśmy jakieś tam punkty. Także moi drodzy, zobaczymy, czy my musimy teraz kupić yy, coś tam było jakieś... Yy, przejdź do przeglądu budynków. Yy, przejdź do przeglądu. Yy, nie, to dopiero od szóstego. Jesteśmy na piątym i to kosztuje dziesięć tysięcy, więc wypadałoby trochę kasy. Yy, o, Daisy GAZELO pomógł ci w zoo, otrzymałeś zero przecinek pięć gwiazdek. Super! Pozdrawiam cię, Daisy. Stacja transportowa jest za dychę, no ale to jeszcze nie teraz, więc może będziemy mieli kasę. Zresztą można to aktywować za diament, więc nie wiem, dajcie mi znać, czy się opłaca te diamenty używać do aktywacji jakichś tam innych pierdółek. Jak tam nasze zwierzaki jeszcze sprawdzę. Wszystko jest na razie u nich ok, więc możemy sadzić kolejne. Sprawdźmy, co nam nowego odblokowało. Żółwia. No ale on jest za drogi zdecydowanie, słuchajcie, no nie ma takiej nawet opcji, żebyśmy go kupili, bo po pierwsze nie mamy tyle kasy. Pawik, ym, mm, zebra jest fajna, a ile ona będzie kosztowała? Nie ma czegoś takiego, nie możemy zobaczyć. Yy, kangura mamy jednego, mamy pawia, mamy, to jest szympans. Sadzimy do kogoś, yy, może tutaj pawia jeszcze jednego, a ile ten paw, bo właśnie, bo to jest coś takiego, że oni yy, potrzebują więcej miejsca, to oni są po dwa, po cztery. Ciekawe, czy jakbym go kupiła, mhm, albo kangura. To kózkę kupmy, niech będzie koza do niej przyjdzie. Przyjdzie koza. No ona jest nawet za tysiąc, więc na razie może być. Ją postawimy, kuska, kuska. Chodź tu. Aha, i chciałam te wodopoje kupić. Zobaczymy, gdzie będę mogła je postawić, więc na razie... O, patrzcie, delfiny w ogóle, ale to jeszcze nie na ten moment. Wodopój kupimy raz, dwa wodopoje na razie, tak? Może tak być. Wodopój stawiamy... Czekajcie, oni mają, tu nie mają. Jest potrzebny raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć wodopoi. No nie, no nie mam tyle kasy, żeby tyle wydawać. Ale zresztą nasze zwierzaki potrzebują wody. Postaw wodopoje na wybiegach łąka trzy na trzy. Aha, słuchajcie, zobaczcie. Dostałam tutaj jakieś osiągnięcie za to, że wodopoje im dałam. I zobaczcie, iluż mi mało punktów brakuje do kolejnego. No nieźle.
No ale słuchajcie, no może jeszcze dokupię tych wodopoi. Czy lepiej może dać jakieś zwierzę? W sumie może lepiej zwierzę. Kangura kupujemy i kupimy dla niego jeszcze wybieg, wybieg. Tu jest wybieg mały. Kupujemy i lecimy z tym tematem. Wybieg mały. Będzie wybieg mały. Kurde, tu jest ten kangur, no ale cóż, no będzie drugi. Czekajcie, tylko może go tak przekręcimy, to będzie chyba lepiej nawet. O tak, pięknie. No zobaczymy, czy tego kangura można tu dosadzić. A mogą być dwa. To niech będą sobie razem. Duże napełnienie. A co to jest? To tutaj możemy dać coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. Miałam wodopój kupić, a nie jakieś napełnienia. Do świni damy jeszcze wodopój i drogę spróbujemy dać wokół tamtego wybiegu, jeśli ona pójdzie. Ach, nie idzie. To trzeba właśnie go przestawić, tak jak myślałam. Więc ten wybieg, chyba że to przestawimy, słuchajcie. Może ja kupię już od razu, wiecie co ja kupię, ja już mam pomysł. To jest pomysł zarąbisty. Kupujemy jakieś rzeczy, żeby tutaj postawić z tego względu, bo one i tak się długo budują. Widzicie, nie pomyślałam o tym od razu. E, blablabla, kawa, nie można, pamiątki. E, kupmy te pamiątki i kupmy napoje. Stawiamy. Stawiamy sobie na początku pamiątki. Tylko pamiątki trzeba gdzieś dalej postawić. Tutaj są te napoje, to niech będą. E, tutaj coś jest, tu coś jest. Kurczę. Tu nie ma tych pamiątek. O, niech się tam buduje. dwadzieścia minut. Mhm, na pewno. Trochę to się ogarnie, to nie ma problemu. E, może te drzewo po prostu też przesuniemy. Mi się wydaje, że jak je przesuniemy, to będzie na pewno lepiej. O, i tutaj teraz sobie przy samej dróżce to będzie. To chyba będzie dobrze. Czekaj, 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 nie mogę tego przenieść, dobra. Powiększ, nie. Umieść zwierzaki, przesuń. Tu, o, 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 podoba mi się to. Droga będzie tak, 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 tak i tak. Mm, droga mi się skończyła, aj, sorki. I to też zaraz będzie trzeba przenieść, więc może od razu to przeniesiemy, przesuniemy. Niech to stoi tutaj. Drzewo też przesuwamy. Tutaj takie będzie zawalone drzewami, no ale co ja poradzę, niech stoi. E, idziemy od razu do sklepu po drogę. Potrzebujemy jej, droga piaszczysta, kup. O, okej. Dróżka. O, i tu będzie idealnie, słuchajcie, tu zaraz jakieś zwierzę jeszcze wstawimy. E, I napoje mieliśmy gdzieś wybudować. Tam można to przyspieszyć. Gdzie jest ta budowa w ogóle? Zapomniałam, kurczę. osiemnaście minut. No dobra, no to wszystko pobuduję i po prostu mi się to wybuduje, jak będę w kolejnym odcinku. E, tyryryry. Tu umieścimy napoje jeszcze, niech sobie stoją. I kibel jeszcze miałam kupić, to jest prawda, ale może na sam początku jakiś zwierzak tu. No właśnie, może jakiś zwierzak na początku. Kurczę, tylko znowu mało tej kasy. Zając, trzy tysiące mamy. Y, kuska. Czekajcie, gdzie ta koza była? Koza była, tu są dwie kozy, dwa kangury, zajączki, świnka.
To świnie może kupimy? Niech będzie. Ona jest za tysiąc, kupimy ją. I już ją sadzamy do swojego koryta. Super, ona jest tu. I lecimy teraz, no dobra, wydam większość w sumie mojej kasy, no ale co, na tym polega ta gra, tak? E, kibelek taki. Raz i dwa. E, kosz jeszcze kupimy dwa razy. Dobra, i zaraz zobaczymy, czy do naszych zwierzaczków można coś zrobić. O, widzicie, to ja się teraz nimi szybciutko zajmę. Tutaj im dam, co one potrzebują i zaraz będziemy dalej rzeczy sadzać. Okej. Okay. Do wyczyszczenia one są, tak? <laughs> Super, misiaczki moje, super. Co jeszcze dla świneczki? O, świnka głodna. Kozy były obsłużone? Nie, są głodne. Jedna była, kangureczek, zabawa. Ten wszystko ok. Paf. Czyścimy ciebie. Ta jak skacze świruska jedna. E, tu się buduje siedemnaście minut. Tu jest kibelek, jeden ławko, jakąś tam wcześniej chyba dostałam. Kosz metalowy. Mm, hmm, hmm. Trzeba to umieszczać co raz gdzieś. Tu nie ma kosza, to niech stoi. E, tu był. Czy gdzieś tu jest kosz? Tutaj go nie ma, więc też go tu postawimy. E, no i W C standardowe mieliśmy dwa razy, więc W C jest tutaj. Tu nie ma żadnego kibelka. E, no i tu, właśnie tutaj może by gdzieś postawić, o. Aj, kurczę. I przekręcimy to. Super. I będzie sobie tutaj stał kibelek. Dwie godziny. <laughs> Pozdrawiam, na pewno będę tyle czekać tutaj. Także mamy to zrobione i to. E, dobra, to wydam jeszcze kasę na wodopój, żeby było, bo wiem, że jednak te zwierzaki potrzebują, żeby to było do picia, no ale kurczę, to za tysiąc jest, więc już wydam moją... Nie, aha, za tysiąc, no tak. <laughs> Komu by to dać? Świni czy kangurom damy? Niech kangury mają. I zobaczymy właśnie, czy możemy odbierać jeszcze jakąś kasę, ile nam w ogóle wpłynęło. Nieaktywne. Mamy dwadzieścia osiem dolarów, no okej. Czy tutaj coś trzeba zająć się tym? O, tu można pobrać kasę, no ale zobaczcie, no mało jest, tak? Bo na samym początku odbieram. O, tu nie odebrałam osiemdziesiąt pięć. Widzicie, jaka jestem ślepa, bo tak jak koło siebie stoi, to czasami tak właśnie jest. Tu jest za jeden, z kibelka można zebrać też. Stąd już nie, stąd można. Jedyneczka, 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 błysk słoneczka w pochmurny dzień. O, kiedyś taka bajka, bajka, taki program dla dzieci rano. Yy, tu zwierzaczki, o, jeszcze nakarmić. Ja myślałam, że się nim zajęłam, a to może teraz mu to przybyło nagle, że mu potrzeba, nie wiem. Kurczę, kupiłabym jeszcze jakiegoś zwierzaka, no aż nas nie stać i bez sensu, no. Nie będę miała tych dziesięciu tysięcy, no ale bez sensu, żebym też oszczędzała i żebym tę zonie wyposażała. No najlepiej, żeby tu było coraz więcej zwierząt, no to będzie pewnie więcej kasy, bo więcej ludzi będzie przychodzić. Przynajmniej ja mam taką nadzieję. Nie wiem, jak to w praktyce działa, ale dzięki, że mi pomagacie i że mi odwiedzacie, więc jak naprawdę zobaczycie, że jesteście u mnie w znajomych, to wbijajcie w międzyczasie i mi tutaj pomagajcie to wszystko zrobić, żeby wszystko ładnie było, żeby punkciki się zgadzały. I tymczasem ja I tymczasem ja przypominam, że link do gry możecie znaleźć w opisie, moi widzowie z końcówką GAZELO i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli chcecie więcej takiej serii, to kciuki w górę, buziaczki. Pa, pa!